Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Te projekty, ten rządowy projekt i ten senacki projekt o funkcjonowaniu młodzieżowych rad przy jednostkach samorządu terytorialnego są praktycznie tożsame. W związku z tym myślę, że moglibyśmy spokojnie tutaj procedować, mówiąc, że to wspólny projekt całego Sejmu i nie ma potrzeby, jak tutaj przedstawiciel PiS-u mówił, mówienia, że to jest wasz projekt, że to wy go poprowadziliście. Nie ma potrzeby mówienia, jak tutaj pani z Platformy powiedziała, że to jest, że oni wcześniej złożyli w Senacie i dlatego to jest ich projekt. Ustalmy, że to jest wspólny sejmowy projekt i pokażmy młodym ludziom, że są nieraz momenty, że możemy wspólnie pracować bez mówienia, że ktoś prowadzi, a nie druga strona. Dobrze, że po tylu latach w końcu regulujemy ten temat, dajemy szansę młodym ludziom funkcjonowania na normalnych warunkach. Jakie są najważniejsze rozwiązania w ramach tego projektu? Daje on większą pewność prawną młodzieżowym radom, ułatwia powoływanie młodzieżowych rad i sejmików, wprowadza podstawę prawną pozwalającą na tworzenie młodzieżowych rad i sejmików przy samorządzie powiatowym oraz wojewódzkim, daje możliwość złożenia wniosku o powołanie rady środowiskom młodzieżowym, organizacjom pozarządowym, samorządom uczniowskim i studenckim, rozszerza kompetencje rad i sejmików. MłodzieżoweRady i sejmiki będą miały prawo wnioskowania o podjęcie inicjatywy uchwałodawczej przez właściwy organ stanowiący jednostki danego samorządu. Młodzi zyskają prawo opiniowania projektów uchwał dotyczących młodzieży. MłodzieżoweRady i sejmiki będą mogły uczestniczyć w opracowaniu dokumentów strategicznych na rzecz młodzieży. Jednostki samorządu terytorialnego będą musiały zapewniać młodzieżowym radom i sejmikom niezbędne wsparcie merytoryczne, techniczne i finansowe. Do tematu finansowego wsparcia chętnie bym się odniósł, bo chciałbym, żebyśmy znaleźli jakiś kompromis, żeby to wsparcie było zapewnione, ponieważ młodzi ludzie, jeśli mają zdobyć to doświadczenie w ramach sejmików, dobrze, aby miały jakiś budżet, którym mogą dysponować, przeznaczać na swoje sprawy, bo to by nauczyło ich też odpowiedzialności wobec pieniędzy i łatwiejsze potem by było wejście tych młodych ludzi do rad gmin, miast, powiatów, sejmików już jak będą mogli i nauczy ich też bardziej odpowiedzialnej pracy z tymi pieniędzmi. I tutaj dobrze, jakbyśmy znaleźli jakieś lepsze rozwiązanie w ramach finansowania tych, w ramach dofinansowania, w ramach budżetu, którym mogłyby dysponować. Że takie rady są potrzebne, świadczą wiele osoby, które wyszły z tych rad, które potem zaczęły działać w polityce, w samorządach i dla nich była to dobra szkoła, dobre przetarcie się, dobre nabranie doświadczeń w ramach pracy, no nazwijmy to politycznej jednak mimo wszystko.
Konfederacja, wolność i niepodległość.